Najmądrzejszy człowiek, jaki kiedykolwiek żył, otoczony wielkością, pławiący się w bogactwie i czczony przez narody, został pokonany przez własną słabość. Kto mógł to przewidzieć? Salomon, pierworodny syn Dawida i Batszeby, wydawał się niepokonany. Zbudował świątynię górującą nad Jerozolimą, zgromadził niezmierzone bogactwa i rządził w złotej erze Izraela. Królowie przybywali, aby zasięgnąć jego rady, a sama królowa Saby była zdumiona jego intelektem. Jego imię było znane na pustyni i za oceanem, jednak pod blaskiem korony podejmowano decyzje, które miały zakłócić przeznaczenie królestwa, co mogło sprawić, że człowiek obdarzony boską mądrością zboczył z drogi Pana? Czy była to tylko fascynacja obcą kobietą, czy też w jego sercu już przed jej przybyciem zaszła głęboka zmiana? Ta sama mądrość, która wyniosła go na takie wyżyny, uczyniła go podatnym na arogancję. Jej wpływ był płomieniem, który rozpalił ogień, któremu nie mógł się oprzeć żaden tron. Jerozolima doświadczyła okresu spokoju w nocy. Salomon wędrował po ogrodach świątynnych, podczas gdy latarnie paliły się słabo. Światło księżyca przylegało do kamieni w sposób, który przypominał o wiecznym przymierzu Boga. Powietrze było nasycone zapachem kwiatów, który przekazywał obietnicę złożoną jego ojcu. Jednak w tej samej ciszy obudziło się inne pragnienie, apetyt, który nie był kultywowany przez boskość, ale raczej wynikał z niespokojnych namiętności. Stało się ono coraz silniejsze z każdym krokiem, jaki oddalał go od Boga, który obdarzył go wszystkim. Niebezpieczna trajektoria była szpernowana przez cichy konflikt, który toczył się pod powierzchnią. Ten sam monarcha, który wcześniej wołał do Boga o radę, teraz stanął przed dylematami, których żadna księga ani starszy nie byli w stanie rozwiązać. Pozornie nieistotna osobista decyzja przekształcała się w przepaść. Zakazana miłość, która ogarnęła jego serce, nie tylko zagrażała jego oddaniu, ale także zasiewała ziarno upadku królestwa. Wyobraź sobie Jerozolimę w spokojną noc. Drzewa szeleściły delikatnie na wietrze, gdy młody Salomon spacerował obok swojego ojca, króla Dawida.
Chociaż nie nosił jeszcze korony, jej ciężar już ciążył na jego sercu. Ojcze, czy będę w stanie rządzić tak, jak oczekuje tego ode mnie Bóg? Zapytał. Dawid spojrzał na niego bez zmian i odpowiedział: Synu mój, nie obawiaj się. Zostałeś wybrany przez Pana. Twoje rządy będą kierowane Jego sprawiedliwością i mądrością. Te słowa głęboko go poruszyły, budząc w nim poczucie pewności, jakiego Salomon nigdy wcześniej nie doświadczył. W Gibeonie wkrótce potem wszystko uległo znaczącej przemianie. W upalną noc Salomon miał sen, w którym ukazał mu się sam Bóg, mówiąc: Poproś o cokolwiek, a dam ci to. Większość królów poprosiłaby o dobrobyt, zwycięstwo lub władzę. Salomon poprosił o mądrość, aby móc wydawać trafne wyroki. Po przebudzeniu poinformował o tym swoją matkę, Batszebę i proroka Natana. Natan ogłosił: Pan jest zadowolony, a oni się radowali. Obdarzy cię nie tylko mądrością, ale także bogactwem i prestiżem, które przewyższą twoje najśmielsze marzenia, dzięki twojej roztropnej prośbie. Nadszedł dzień koronacji. Panowanie Salomona zostało potwierdzone w wielkiej pompie, a Jerozolima zgromadziła się, aby świętować. Był pewien, że podąża ścieżką Boga, jakby spoczęła na nim peleryna pokoju. Z entuzjazmem zaangażował się w budowę świątyni. Każdy szczegół został skrupulatnie zaplanowany, a do pracy zatrudniono najbardziej utalentowanych architektów i rzemieślników. Odgłos dłut i młotków rozbrzmiewał echem po wzgórzach. Królestwo promieniało potencjałem, a ogrody kwitły, a fontanny tryskały świeżą wodą. Wtedy wydarzyła się sprawa, która zaskoczyła cały naród. Do tronu podeszły dwie kobiety, każda twierdząc, że jest matką niemowlęcia. W pomieszczeniu zapadła cisza. Salomon wydał nieoczekiwaną polecenie. Przynieście mi miecz. Przetnijcie niemowlę na pół. Połowa zostanie przydzielona każdej z kobiet. Prawdziwa matka krzyknęła: pozwólcie mu żyć, oddajcie go jej. Salomon natychmiast ogłosił: to jest prawdziwa matka. Wyrok szybko się rozniósł, służąc jako dowód, że powierzono mu boską mądrość. Jego reputacja rozciągała się daleko poza granice Izraela. Władcy z odległych krajów zwracali się do niego po radę, przekonani, że odkryją coś więcej niż potężnego monarchę, odkryją człowieka, którym kieruje ręka Boga.
Królowa Saby była jedną z nich. Przybyła z ekstrawaganckimi darami i niemożliwymi do spełnienia prośbami, a towarzyszyło jej bogactwo, inteligencja i śmiałość. Stwierdziła: Twoja wiedza jest powszechnie uznawana. Jednak jestem zainteresowana sprawdzeniem jej autentyczności. Salomon przyjął jej wyzwanie ze spokojem i pewną siebie. Przez wiele tygodni zadawała mu zagadki i łamigłówki. On konsekwentnie odpowiadał z łatwością, imponując jej nie tylko swoją inteligencją, ale także porządkiem panującym w jego świątyni i dobrobytem jego kraju. Ich rozmowy stały się nieustanne. Początkowo skupiały się na strategii, sojuszach i polityce. Jednak stopniowo stały się one bardziej osobiste. Wyznała: Salomonie, moje serce należy do ciebie. Gdy pewnej burzowej nocy niebo rozjaśniły błyskawice, łącząc siły mamy potencjał, aby osiągnąć bogactwo i wpływy przekraczające nasze najśmielsze marzenia. Zawahał się, zanim udzielił stanowczej odpowiedzi. Ta miłość jest zabroniona. Mam obowiązki zarówno wobec mojego ludu, jak i Boga, jednak ona nie przestała. Szeptała o imperium większym niż jakiekolwiek dotychczasowe, o nieograniczonym dobrobycie i o obcych bogach, których urok i wytrwałość nie miały sobie równych. Każda sylaba osłabiała jego postanowienie. Miasto smagał deszcz, który przypominał mu o jego sercu, niegdyś niezachwianym, a teraz niespokojnym. Osoba odpowiedzialna za budowę świątyni pańskiej stopniowo zezwalała na wznoszenie obcych sanktuariów w pobycie Jerozolimy. Wzgórza rozbrzmiewają szeptanymi prośbami skierowanymi do tajemniczych bóstw. Nowe sojusze wywołały niepokój wśród ludzi, powodując ich szemranie. Podczas gdy jego własny lud obserwował wszystko w milczeniu, obcokrajowcy byli traktowani preferencyjnie na dworze. Namiętność i kompromis przesłoniły mądrość, która wcześniej służyła mu za przewodnika. Ciężar decyzji Izraela zaczął niszczyć jego hart ducha. Jeśli ta opowieść przemówiła do ciebie, kliknij przycisk subskrypcji, a jeśli chcesz pójść o krok dalej, możesz zostawić super thanks. Jest to prosty sposób, aby pomóc nam w dalszym dzieleniu się takimi opowieściami. Wraz z upływem lat blask panowania Salomona zanikał. Nałożył on surowe podatki i zmusił mężczyzn do wykonywania prac fizycznych, aby utrzymać blask swojej świątyni i sfinansować swoje pałace.
Chciałbym zapytać, jak według ciebie zareagowała opinia publiczna? Dokładnie tak. Ci, którzy wcześniej go wychwalali, teraz powstali w gniewie. Jeroboam, który wcześniej był urzędnikiem, został wygnany, a później powrócił, aby przewodzić podbitym, był jednym z nich. Nadeszła zima, przynosząc ze sobą surowy i mroźny klimat oraz ból. Wyobraź sobie Jeroboama prowadzącego armię przez śnieg, wołającego, że panowanie Salomona jest skorumpowane, oparte na bożkach i charakteryzuje się niesprawiedliwością, a Salomon odpowiedział donośnym rykiem: nie zrezygnuję z tronu. Będę walczył do samego końca. Na ulicach Jerozolimy wybuchła wojna. Czy widzicie to? Zgrzyt mieczy, migotanie pochodni na tle śniegu i lamenty rozbrzmiewające w górach, pandemonium, którego nikt nigdy nie zapomni. W miarę trwania konfliktu w jego wierenedzu szalała kolejna burza. Co stało się z młodym mężczyzną, który wcześniej prosił Boga o mądrość? Salomon był przytłoczony świadomością własnej śmierci, pogrążony we wspomnieniach swoich przeszłych porażek. Niebo rozdzierały grzmoty, jakby samo niebo odpowiadało na jego udrękę. Tego wieczoru w samotności przed świątynią zamknął oczy i wymamrotał: Panie, gdzie popełniłem błąd? Przepraszam, zarozumiałość i pożądanie, które mnie pochłonęły, sprawiły, że stałem się nieświadomy. Czy nadal można go zbawić? Pyta. Bariery, które zbudował w imię oddania, teraz służyły jako dowód jego zdrady. Rano Jerozolima pogrążyła się w samotności. Salomon odszedł. Jego ciało znaleziono w pobliżu ołtarza, który wcześniej służył jako symbol jego wiary. Największy człowiek, jaki kiedykolwiek żył, zginął, pozostawiając po sobie nie tylko bogactwa i pomniki, ale także gorzką rzeczywistość, że nawet najbardziej oświeceni mogą upaść, gdy odwrócą się od Boga. Po śmierci Salomona tron objął jego syn Roboam. Jednak od samego początku było oczywiste, że brakowało mu mądrości ojca. Ludzie, ludzie, którzy przez lata byli obciążeni ciężkimi obowiązkami, błagali o litość. Czy znasz informacje, które przekazał im Roboam? Nie zastosował się do rad swoich przełożonych, lecz naśladował pychę swoich rówieśników, co tylko pogłębiło ciężar. Rezultat był natychmiastowy. Północne plemiona Izraela zbuntowały się, koronowały Jeroboama i odłączyły się, tworząc królestwo. Juda była jedynym królestwem pod panowaniem Rehoboama.
Z dnia na dzień zjednoczenie, które stworzyli Dawid i Salomon, zostało zerwane. Podział rozbrzmiewał teraz echem po wzgórzach, które niegdyś rozbrzmiewały melodami spokoju. Świątynia nadal stała, ale dla wielu nie była już symbolem obecności Boga, a raczej upadku mona. Jakie metody stosujesz, aby odzyskać to, co już zostało utracone? Korytarz wypełnił się gorączkowymi krokami, gdy pracował. Do pokoju wszedł posłaniec, upadł na kolana i ogłosił wiadomość, która zmieniła bieg wydarzeń. Tęczówki Rehoboama rozszerzyły się. Ludzie już podjęli decyzję co do dalszego postępowania. Opowieść o Salomonie kończy się następującym przestrogą. Władza bez wiary prowadzi do upadku, a mądrość bez posłuszeństwa staje się słabością. Kiedy serce nie jest skłonne do oddawania czci Bogu, żadne królestwo niezależnie od jego wielkości nie może przetrwać. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, zapisz się, aby móc uczestniczyć w dodatkowych narracjach budujących wiarę. Kliknij ikonę lubię to, aby zachęcić innych do odkrycia tej treści. Jeśli czujesz się zainspirowany, możesz zostawić super thanks w sekcji komentarzy poniżej. Jest to prosty sposób na wsparcie naszych wysiłków w dalszym dzieleniu się Słowem Bożym.